I pani Maria mieszka w Parolach od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku, tak? Przyjechała tutaj jako młoda żona byłego marynarza z dwójką dzieci. I nie będziemy ściemniać, że na początku wcale nie było w tych Parolach łatwo, czy też przez większość czasu nie było bardzo łatwo, bo, bo po pierwsze, jak człowiek się wyprowadza z Gdyni, to niewiele go może zadowolić. Nawet ta piękna mazowiecka wieś i te pola rzepaku to, <laughs> to może niekoniecznie, tak w porównaniu z polami Bałtyku. Ja jako zakochana beznadziejnie w Helu rozumiem panią Marię. W Parolach urodziło się trzecie dziecko, córka tym razem.
Córka Marta.
I, no i pani Maria przez wiele lat w tych Parolach była żoną, mamą, żoną sołtysa, żoną i działacza społecznego, czyli to oznacza, że miała cały dom na głowie i, i nie było lekko, ale nie, nie zaprosiłyśmy pani Marii po to, żeby tutaj ponarzekać na y, mężów działaczy, ani na to, że wieś mazowiecka nie jest równie piękna jak wybrzeże Bałtyku.
I działacza społecznego.
Y, bo pewnie by nas pan zastępca wójta skrzyczał, gdybyśmy na wieś mazowiecką narzekały tutaj dzisiaj. Więc y, zaprosiliśmy panią Marię dlatego, że, że chcemy pokazać, że w każdym wieku można odkryć w sobie pasję, zrobić coś fajnego, zrobić coś dla siebie i, i złapać wiatr w żagle. Pani Maria jest przykładem tego właśnie. A wszystko zaczęło się w świetlicy w Parolach, tak?
No w zasadzie tak, bo tu, znaczy na, na, w Gdyni to też działałam i tutaj na różnych y, polach, ale no tutaj to świetlica nas trochę otworzyła, dzięki temu, że na, pan wójt Grzyb postawił tak piękną świetlicę, no to, to mamy możliwości przeróżne, no tak jak pani widzicie, różne są y, działalności.
No świetlica w Parolach jest tak.
No i ja zaczęłam w zasadzie spotkania w świetlicy od gimnastyki, no bo to najbardziej...
Aha, czyli wcale nie artystycznie, tylko zaczęło.
Nie, no bo wtedy jeszcze nie było programu.
No tak, bo to się powoli tak rozkręca.
To program jest, teraz trzeci rok jest program Seniorzy na start, no a gimnastyka była wcześniej, bardzo chętnie się zaangażowałam.
Tak, bo...
No zimą to człowiek nie, nie gimnastykował się na polu, tylko...
No tak, to... I czy na tej gimnastyce też poznała Pani sąsiadów czy sąsiadki, których Pani nie znała?
O dziwo, z Parol wcale nie tak dużo przychodziło państw, bo z innych y, wsi przyjeżdżały bardzo chętnie panie, to no i tak, no właśnie, no, a, a ja trochę miałam obiekcje, no bo mówię, w moim wieku dziewczyny młodsze dużo ode mnie, no ale tym, jak usłyszałam, że jestem dla nich inspiracją, to troszeczkę się podbudowałam.
No bo my doceniamy też, kiedyś chodziłam do Głuchoła na gimnastykę, jakbym nie miała Nadarzyna, tak? Więc to...
Ale na, od tego się zaczęło, ale na tym się nie skończyło.
Tak.
Pojawił się program Seniorzy na Start, który, jak ja o nim czytałam w internecie, to tak naprawdę nie wiedziałam trochę, o co chodzi.
Tak.
Zadzwoniłam do pani Moniki Majewskiej i powiedziałam: Pani Moniko, proszę mi po ludzku opowiedzieć, co ci seniorzy robią w tych Parolach. No i jak już usłyszałam, co wy tam robicie, to się zachwyciłam i po raz kolejny zapragnęłam być seniorem, bo po raz pierwszy zapragnęłam, jak otwarto Uniwersytet Trzeciego Wieku u nas w Noku. Teraz zapragnęłam po raz drugi dzięki Parolom, więc y, proszę powiedzieć, co tam robicie i co pani tam robi.
No. Zapraszamy. No ja, to tak jak wszystkie inne uczestniczki. Miałyśmy już dwa lata, dwa programy. W pierwszym roku przygotowywaliśmy właściwie Wigilię, no i takie pastorałki, a teraz w drugim roku przygotowywaliśmy.
Rozbuchałyście się podobno mocno i
No tak, tak, no tak, ale teraz przy drugim programie mieliśmy troszkę więcej pracy, bo był dłuższy ten Wesołe życie staruszka, no bo to było na Dzień Seniora, więc przygotowaliśmy bardzo fajny program.
nazywał się podobno Wesołe jest życie staruszka.
No, wydawało się krótki, no ale pracy było dużo i długo przygotowywaliśmy, tak.
I wszyscy, którzy widzieli, mówią, że, że pani Maria w tym programie daje czadu, że y, śpiewa, szaleje na scenie i że...
Aż tak bardzo? No śpiewałyśmy wszystkie, tak, no.
Wszystkie, no tak, ale panią chwalono osobiście, czy osobiście, personalnie panią wymieniano z imienia i nazwiska.
Chwalono, dziękuję, dziękuję bardzo, dziękuję.
Ale czy to jest tak, że to było od początku proste, czy jednak przygotowanie takiego programu i wyjście do ludzi po tylu latach, bo pani występowała w dzieciństwie czy w młodości wczesnej, to, to, to było, no to było tak, jakby pani wróciła do domu, czy było tak, że jednak był ten strach?
No tak, tak, to w szkole podstawowej już brałam udział.
I...
Nie, no już inaczej było, różnica wieku jednak duża.
No i te lata przerwy <laughs> tak trochę człowiek wyszedł z wprawy.
No i lata przerwy, no właśnie, no ale chętnie, człowiek jednak chętnie wychodzi z domu, bo tak jak mówię, pochodzę z Gdyni, miałam tam dużo rozrywek, dużo różnych atrakcji, no ale tutaj trudno mówić o atrakcjach, jedyne atrakcje to, te, to działalność na polu, więc trudno to nazwać atrakcjami.
No ale właśnie te atrakcje słyszę, że macie nie tylko te, które sobie sami zapewnicie, czyli co, co wystawicie, to obejrzycie, tylko też jeździcie w różne fajne miejsca.
No tak, w pierwszym, w zeszłym roku w programie byliśmy w Baranowie, to była trzydniowa wycieczka, no i jeszcze w Sandomierzu, no ten Sandomierz trochę mało nam się udał, bo bardzo lało.
No tak, to, to gdziekolwiek by człowiek nie pojechał, to to...
Tak, to już, tak, każda wycieczka już wtedy nie, nie ma swojego uroku.
Ale poznajecie też ludzi z innych gmin, bo to jest program, który tak, trzy gminy w sumie.
A w ty... Tak, bo to jeszcze z dwóch, z dwóch gmin, tak, mieliśmy raz z nimi spotkania integracyjne, no i na tej wycieczce w Baranowie też byliśmy, tam mieliśmy, oglądaliśmy ten zamek w Baranowie, potem mieliśmy jakieś y, takie pogadanki i Na temat savoir-vivre'u. No i tak jeszcze po okolicy. I wracając właśnie wstępowaliśmy do tego Sandomierza.
Ale Parole to nie tylko, i pani Maria, to nie tylko seniorzy na start, ale też koło gospodyń wiejskich, więc tutaj te młodsze panie też jest, jest nadzieja dla pań, można się tam udać i też fajne rzeczy robić i tam też,
No robią. Ja, ja początkowo się tam nie angażowałam, no ale teraz staram się tak, no staram się, z tym, że troszkę mi teraz wycięło, bo mi się wnuk świeży urodził i troszkę muszę się zająć.
ale teraz podobno też, no to oczywiście, że wnuk, to,
Także koło gospodyń musi trochę poczekać w tej chwili, no, no jak zwykle.
no to tak przy wnukach to niestety, no to stety w zasadzie, <laughs> tak, ale gratulujemy wnuka, gratulujemy mu takiej babci, a, a koło gospodyń prosimy o cierpliwość.
No. No. Dziękujemy bardzo. Dziękujemy. No, nie no, działamy, mamy we wtorek spotkania, robią tam dziewczyny, także ja się tak całkiem nie wykluczam. Nie dam się wykluczyć z tych programów, bo bardzo miłe są te spotkania z samym, z, z samymi uczestnikami tego programu Seniorzy na Start. Fajnie przygotowujemy się, jest dużo radości, wesoło, także no cieszy człowieka, że się wychodzi z domu, no bo w domu w sumie jest, jest nudno, co tam dużo gadać.
No całe życie w tym domu człowiek.
No więc o to chodzi, ciągle na okrągło ta sama robota, więc, więc chętnie się udzielam.
A czy właśnie odkryła Pani towarzysko jakieś osoby, które mieszkały całkiem niedaleko, a, a nagle się okazało w tej świetlicy trochę z innej strony?
Znaczy, znaczy zbliżyliśmy się bardziej z sąsiadami, bo w sumie z sąsiadami zawsze się żyje dobrze. No ale to takie były spotkania, no tak, no ja akurat mówią, że z sąsiadami powinno się żyć dobrze.
No zależy gdzie. Prawda?
No, a nawet jeśli mamy jakieś rozbieżne zdania, to no, trzeba się tolerować. Ale nie, z dziewczynami się spotykamy, no takie luźne tematy, tak normalnie to się nie ma gdzie spotykać i sobie rozmawiać, a tu akurat mamy taką okazję, żeby, żeby sobie wiele rzeczy poopowiadać, coś pożartować. Także w sumie jest przyjemnie.
A czy, bo Pani mówi tak o dziewczynach ciągle, czy tam wśród tych seniorów są same panie? Panowie siedzą w domach, teraz pozamykałyście ich, nie?
Nie, jest u nas małżeństwo, chyba z Wolicy, tak, przyjeżdżają bardzo chętnie.
Pewnie jest jako szofer ten pan potrzebny, tak coś czuję.
Krzysztof, Krzysztof jest prawie rodzynkiem, także ma zawsze długie role w tych wszystkich przedstawieniach, ale się całkiem dobrze.
No dobra, mają jednego pana przyjezdnego, który pewnie wozi żonę, tak?
Tak. A, jeszcze mamy Adasia, no.
No dobra, dwóch na dwadzieścia osób.
Jeszcze mamy Adasia. <laughs> No, no właśnie, no.
Dobry gość na Dzień Kobiet, <laughs> prawda?
Co?
O, jeszcze, jeszcze,
A, jeszcze przy drugim programie przybył nam akordeonista, no to nasze zbawienie było, bo te wszystkie piosenki, tak, no to tak na sotę to by to nie wychodziło, absolutnie, także no nie wiemy właśnie, bo jeszcze nie miałyśmy spotkania z tymi naszymi trenerkami, nie wiemy, co nam wymyślą teraz na ten trzeci rok właściwie, no ale miejmy nadzieję, że coś fajnego.
no, akordeonista. A czy jest pomysł na kolejny program?
A y, polubiła Pani bardziej tę wieś mazowiecką, od kiedy tam się okazało, że tu się tyle fajnych rzeczy wisi?
Czy ja wiem, czy ja wiem, jak to mówią, że gdzie się człowiek urodził, tam, tam go ciągnie, tęsknię bardzo za Gdynią i chętnie jeżdżę, no. Ale wieś, no, polubiłam, no musiałam.
Słyszymy zachwyt w głosie, prawda?
No.
Pozdrawiamy serdecznie Parole i, i Gdynię również.
No właśnie.
Dziękuję Pani Mario bardzo. Myślę, że może być Pani inspiracją dla, dla wielu osób, które myślą, że już jak się zamknęłyśmy w domu, to już po nas, a to...
Dziękuję. Nie no, to nie jest tak zupełnie. Przecież z, z dziećmi moimi na rowerach jeżdżę i na kajaki, i chodzę na koncerty, także nie jest aż tak źle, już całkiem się nie zamknęłam.
No właśnie, te dorosłe dzieci też potem mogą dmuchać nam nieźle w żagle, prawda?
Tak, no więc właśnie, dokładnie pomo- pomagają mi kultu- ukulturalniać się.
Dziękujemy bardzo i, i będziemy się inspirować.
Ja również dziękuję. Dziękuję bardzo.